Skłoniły go do tak barwnego relacjonowania. Był to list pełen niezwykłych opisów, które malowały obraz człowieka Jezusa z Nazaretu, jakiego nie można znaleźć w żadnej Ewangelii. Tak zaczyna się opowieść o tym, jak Piłat w końcu zwrócił się do cesarza Tyberiusza. Jego słowa rozbrzmiewają jak ostrzeżenie, niemal jak ponura przepowiednia, która może zaważyć na przyszłości całego Cesarstwa Rzymskiego. List zaczyna się od słów: Wasza Wysokość, ostatnie wydarzenia w mojej prowincji są tak niezwykłe, że czuję się w obowiązku opowiedzieć wam o wszystkich szczegółach. Wygląda na to, że wszyscy bogowie nas opuścili. Piłat opisuje, że jego dni od przybycia do Jerozolimy były pełne zmartwień i lęków. Odkąd zająłem miejsce Waleriusza, moje życie stało się niekończącym się pasmem niepokojów i problemów. Duch tego kraju zdaje się wznosić przeciwko mnie, jak nieugaszony strumień buntu i nieufności. Zaprosiłem najwyższych kapłanów i tetrarchów regionu na ucztę, ale jednak nikt się nie pojawił. To był policzek, znak oporu. Napięcie ukryte w jego słowach jasno pokazuje, że Piłat żywi głęboką nieufność do przywódców religijnych tego regionu. Ale potem zaczyna opowiadać o młodym kaznodziei, człowieku o imieniu Jezus z Nazaretu. Na początku myślałem, że to jeden z tych agitatorów, którzy chcą obrócić ludzi przeciwko nam. Ale jego słowa, jego spokój. To było coś innego. Nawet gdy widziałem go z daleka, czułem dziwną moc. Spokój, który sprawił, że się zatrzymałem. Piłat zauważa, że Jezus, otoczony ludźmi, przemawiał z łagodnością i przekonaniem człowieka, który zdawał się oferować coś więcej niż tylko słowa. Poprosiłem jednego z moich wiernych mężczyzn, tłumacza języka hebrajskiego, aby wmieszał się w tłum ludzi i słuchał. A kiedy wrócił i opowiedział mi o słowach Jezusa, poczułam w sobie chłód. Ludzie zdawali się podążać za Jezusem, jakby byli świętymi. Ale Piłat, zawsze człowiek logiczny i praworządny, nie chciał działać pochopnie. Ale to, co nastąpiło potem, było burzą wydarzeń, które zmusiły go do zastanowienia się nad prawdziwą naturą Jezusa człowieka, którego słowa wydawały się łagodne jak miecz i pióro jednocześnie. W jego oczach było coś, głębia, która zdawała się rozbrajać nawet najokrutniejszych przeciwników. Piłat opisuje szczegółowo, jak po raz pierwszy spotyka Jezusa w mistycznym milczeniu. Przestrzeń pretorium, zwykle wypełniona odgłosami straży i życiem miasta na zewnątrz, wydawała się w tej chwili niezwykle cicha, jakby przeniknięta upiornym spokojem. Wasza królewska mość, zaczyna Piłat w swoim liście, było tak, jakby całe powietrze zostało wyssane z pokoju. Ściany zdawały się zbliżać, a cienie na marmurowej posadzce wydawały się dłuższe i głębsze niż zwykle. Jezus wchodził powoli, w postawie, która nie zdradzała ani strachu, ani pośpiechu. Jego kroki były ciche, ale stanowcze. Piłat przyznaje, że chociaż był przyzwyczajony do władzy i jako namiestnik miał do czynienia z wieloma niebezpiecznymi ludźmi, w tym momencie poczuł niepokój, jakiego nigdy przedtem nie doświadczył.
Wyglądało to tak, jakbym ja, człowiek wysokiego postu i rangi, nagle stał się mniej pozorny z nas dwóch. Uważnie przygląda się Jezusowi i dostrzega każdy szczegół w jego wyglądzie. Oblicze jego, pisze Piłat, było obliczem człowieka, który doświadczył wielu prób, stoczył wiele bitew, ale nie wojny, jakie znaliśmy. Wyglądało to tak, jakby jego zmagania były wewnętrzne, zmagały się z samą ludzką duszą. Jezus podnosi wzrok i spotyka wzrok Piłata. Ta jedna chwila, jak opisuje gubernator, przeniknęła go w głąb jego myśli. W tych oczach była siła, która mogła rzucić na kolana nawet najbardziej nieustraszonych żołnierzy, ale nie była to siła siły, ale moc wiedzy. Piłat czuje, że Jezus widzi na wskroś, że każda maska, którą nosi jako władca, jest tylko fasadą w oczach Jezusa. Po krótkiej chwili milczenia Piłat niepewnym głosem: Jezu z Nazaretu, czy wiesz, że dałem ci wolność mówienia, nauczania i swobodnego poruszania się, bez lęku przed prawem? Na 3 lata dałem ci tę wolność, ponieważ twoje słowa tak bardzo różniły się od słów buntowników i fanatyków, których znałem do tej pory. Jezus głową, ale jego odpowiedź jest niezwykła, spokojna, ale przenikliwa. Wolność, którą mi dałeś, nie pochodziła od ciebie, gubernatorze. To przyszło z góry. Ta odpowiedź sprawia, że Piłat zamiera. Któż ośmielił się w ten sposób odpowiedzieć przedstawicielowi Rzymu, namiestnikowi w randze namiestnika? Ale zamiast czuć się urażonym, Piłat odczuwa dziwny lęk. Wasza królewska mość, pisze do cesarza, czułem się tak, jakbym stał przed człowiekiem, który mógł być zarówno ubogim kaznodzieją, jak i królem. Król nie z tego świata. Piłat opisuje, jak Jezus mówił dalej spokojnym, niemal łagodnym tonem rozkazu, ale takim, który przenikał głęboko do jego duszy. Nie przyszedłem siać niezgody, powiedział cicho Jezus, ale pokój. Miłość, przebaczenie i prawda. Ale, jak przyznaje Piłat, nie mógł zrozumieć, jak te słowa mogły zasiać nienawiść w sercach przywódców ludu. Mieli dodać otuchy, a jednak zdawali się wzbudzać nieprzejednaną niechęć. W następnych dniach Piłat obserwuje, jak sytuacja w Jerozolimie osiąga punkt kulminacyjny. Księża i przywódcy religijni przychodzą do niego z coraz większą liczbą skarg i żądań. Postrzegają Jezusa jako wichrzyciela, kogoś, kto podkopuje fundamenty ich władzy. Pamiętam, pisze Piłat, jak pewien stary kapłan, którego twarz wykrzywiała wściekłość, szepnął mi do ucha, ten człowiek musi umrzeć, bo inaczej cały lud pójdzie za nim. Ale Piłat odczuwa wahanie, którego nie może przezwyciężyć. Obserwuje, jak Jezus jest czczony przez ludzi jako prorok i uzdrowiciel, i zastanawia się, czy prawdziwe powody nienawiści kapłanów do Jezusa nie leżą w strachu przed utratą własnej mocy.
Byłem gubernatorem, wasza wysokość, który zawsze przestrzegał praw i nie znał litości dla buntowników. Ale w przypadku tego człowieka wyczułem coś innego, przeczucie, że jego słowa i moc pochodzą ze źródła, którego nie mogłem zrozumieć. Wyglądało na to, że sam los przemówił przez niego. Te myśli nie pozwalają Piłatowi odpocząć w nocy. Leży bezsennie, jego umysł jest niespokojny i pełen pytań, na które nie potrafi odpowiedzieć. Jego żona, jak opowiada, śniła nawet o Jezusie i ostrzegła go: nie dotykaj tego człowieka. Jest sprawiedliwy i niewinny. Ale Piłat, rozdarty między oskarżeniami ludu a poczuciem, że Jezus był kimś więcej niż człowiekiem, stanął przed decyzją, która mogła zmienić jego życie i los wielu. Piłat kontynuuje swój list do Cezara i opisuje ponurą atmosferę, która unosiła się nad Jerozolimą, gdy lud stawał się coraz bardziej niespokojny. Wasza wysokość, w powietrzu unosiła się atmosfera zagrożenia. Wyglądało to tak, jakby sam los unosił się nad nami, czekając, by nas pożreć. Kapłani i przywódcy żydowscy coraz częściej odwiedzali pretorium, ponaglali Piłata i domagali się skazania Jezusa. Oskarżyli go o to, że zwodzi ludzi i bluźni przeciwko Bogu. Piłat wiedział jednak, że ich oskarżenia nie miały wiele wspólnego z bluźnierstwem. Zależało im na ochronie swojej władzy. Ci ludzie nie byli sługami swego ludu. Byli panami nad słabymi, a ten Jezus z Nazaretu miał odwagę kwestionować ich moc. Piłat wspomina szczególny dzień, w którym arcykapłani stanęli przed nim w rozgniewanym tłumie i głośno krzyczeli: ten człowiek zbezcześcił świątynię. On twierdzi, że jest Mesjaszem. Piłat kazał ponownie przyprowadzić Jezusa do siebie, aby go bezpośrednio wypytać. Czy jesteś królem żydowskim? Zapytał go głosem, który brzmiał bardziej niepewnie, niż zamierzał. Jezus patrzył na niego spokojnie i niewzruszony. Tak mówisz, odparł ze spokojem, który wstrząsnął Piłatem do głębi. W tych słowach nie było nienawiści, nie było buntu. Wyglądało to tak, jakby wiedział, że jego odpowiedź jeszcze bardziej pogrąży mnie w wątpliwościach, pisze Piłat. Rzymski namiestnik starał się wytłumaczyć cesarzowi, jak mylące było dla niego to wydarzenie. Widziałem ludzi o żelaznej woli i odważnych sercach. Ale Jezus był inny. Wyglądało to tak, jakby miał siłę oporu bez podnoszenia ręki, jakby nosił w sobie prawdę i tylko czekał, aż ją rozpoznam. Przywódcy stawali się coraz głośniejsi, tłum zaczął się wściekać, a imię Jezusa stało się okrzykiem bojowym przeciwko Rzymowi. Ludzie wydawali się być opętani, jakby pod wpływem zaklęcia. Oczy ich błyszczały nienawiścią i nawet moi rzymscy żołnierze zaczęli drżeć. Nagle Piłat odwrócił się do tłumu i zapytał, czy naprawdę chcecie zabić tego człowieka? Jaką winę popełnił?
Ale odpowiedzią była powódź głosów krzyczących: ukrzyżuj go! Ukrzyżuj go! Kapłani stali na czele tłumu z twarzami pełnymi zadowolenia, jakby w końcu odniesieli zwycięstwo. Piłat czuł się jak w pułapce. Był człowiekiem honoru, sługą rzymskiego prawa, ale teraz został zmuszony do roli, która wydawała mu się dziwna i wroga. Przypomina sobie, jak poprzedniej nocy jego żona miała niepokojący sen i ponaglała go: nie osądzaj tego człowieka. Miałem wizję, a ten Jezus jest sprawiedliwym człowiekiem. Ale głosy przywódców stawały się coraz głośniejsze, a tłum coraz bardziej napierający. Piłat wiedział, że jeśli sprzeciwi się ich żądaniom, ryzykuje powstanie, bunt, którego Rzym nigdy nie wybaczy. Presja ciążyła na nim bardzo i nie widział sposobu, aby utrzymać spokój i jednocześnie postępować sprawiedliwie. Piłat opisuje cesarzowi, jak w końcu podjął decyzję, która pozbawiła go snu na wiele następnych nocy. Widziałem, jak tłum stawał się coraz gęstszy, jak ich twarze zlewały się w jedno morze nienawiści i pogardy. Wiedziałem, że żaden argument, żadne wołanie o sprawiedliwość nie wystarczą. Chcieli zobaczyć krew, a ja musiałem zdecydować. Aby uniknąć odpowiedzialności, Piłat kazał wychłostać Jezusa w nadziei, że gniew ludu zostanie uspokojony. Być może, pomyślał, to uspokoiłoby księży i tłum. Może uda im się zemścić w ten sposób, a ja nie poczuję się winny jego egzekucji. Na próżno jednak to się zdarzało. Kiedy Jezus stanął przed tłumem, poobijany i pokryty bliznami, jeszcze głośniej krzyczeli o jego śmierć. Wyglądało to tak, jakby w jego cierpieniu znaleźli jedynie wypełnienie własnej ciemności. Widziałam to w jej oczach, nic nie mogło jej teraz zadowolić, z wyjątkiem jego śmierci na krzyżu. W końcu, gdy sytuacja stała się nie do zniesienia, a tłum groził, że wymknie się spod kontroli, Piłat symbolicznie umył ręce przed wszystkimi. Jestem niewinny krwi tego sprawiedliwego człowieka, zawołał głośno, ale sumienie szeptało mu, że żadna ablucja nie może mu odebrać odpowiedzialności, którą ponosił za ten dzień. Wydał Jezusa żołnierzom i kazał go zaprowadzić na ukrzyżowanie. Ale gdy Piłat patrzył, jak Jezus jest odprowadzany, przeczuwał, że to nie będzie koniec. To była przytłaczająca cisza, gdy szedł ścieżką na egzekucję. Ale w tej ciszy kryła się groźba, przeczucie czegoś, co miało sięgać daleko poza ten dzień. Ukrzyżowanie i niesamowity znak nieba. Piłat opisuje Cezarowi ponurą atmosferę, jaka unosiła się nad Jerozolimą, gdy Jezus został poprowadzony na egzekucję. Miasto zdawało się być spowite ciszą, kiedy Jezus udał się na Kalwarię. Ludzie zebrali się po obu stronach, ale nikt się nie odezwał. Tylko od czasu do czasu słychać było cichy szloch i dosłownie czułam napięcie w powietrzu. Nawet księża, którzy domagali się jego śmierci, stali tam z twarzami bez wyrazu, a jednak, wasza wysokość, zdawało mi się, że widzę uśmiech na niektórych z nich, jakby właśnie byli świadkami triumfu. Kiedy Jezus niósł krzyż, Piłat poczuł wielki niepokój w swojej piersi. Patrzyłem, jak osłabiony biczowaniem załamywał się raz po raz i z trudem trzymał krzyż. Ale za każdym razem wstawał, jakby jakaś niewidzialna siła pomagała mu iść dalej.
Kalwaria, miejsce ukrzyżowania, była miejscem pełnym grozy i ciemności. Wielu ludzi spotkał tam swój koniec, a jednak ten dzień wydawał się inny od pozostałych. Piłat opisuje, jak niezwykły cień zakrył niebo, gdy Jezus został przybity do krzyża. Dzień pociemniał, jakby słońce pogrążyło się w żałobie. Był jeszcze środek dnia, ale świat spowijała ponura ciemność. Piłat zauważa, że tłum, który przed chwilą był przepełniony gniewem i wściekłością, nagle zaczął milknąć. Wyglądało to tak, jakby wstrzymywali oddech, oczarowani niewypowiedzianym strachem, przeczuciem grozy, która ich czekała. Nawet żołnierze, zaprawieni w bojach wojownicy, którzy wiele razy widzieli śmierć i cierpienie, stali bez ruchu i ledwie odważyli się spojrzeć. Wtem, pośród tej niepokojącej ciszy, powietrze przedarł się krzyk. Jezus, słaby i bliski śmierci, podniósł głos. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Słowa te zdawały się przenikać serca obecnych, a Piłat poczuł drżenie, które sięgało od jego duszy aż do kości. To nie było tylko wołanie o przebaczenie, to było oskarżenie, wyrok na nas wszystkich. Potem wydarzyły się rzeczy, których sam Piłat nie potrafił wyjaśnić. Ziemia zaczęła się trząść i usłyszałem krzyki ludzi wokół mnie, którzy ze strachem patrzyli na to, co się dzieje. Widziałam, jak zasłona w świątyni w środku miasta rozdarła się, jakby jakaś niewidzialna ręka rozdarła ją od góry do dołu. Sama natura zdawała się protestować przeciwko niesprawiedliwości. Wiatr wyl i niósł krzyki kobiet i mężczyzn ponad wzgórza Jerozolimy. Wyglądało to tak, jakby całe miasto było nawiedzone przez niewidzialny gniew. Niektórzy twierdzili później, że posągi Rzymu w świątyni ukazywały się we łzach, a wody rzeki Jordan płynęły czerwono jak krew. Ale tym, co najbardziej wstrząsnęło Piłatem, był widok ludzi, którzy wcześniej byli pełni nienawiści i gniewu. Ci mężczyźni i kobiety, którzy domagali się jego śmierci, teraz padli na kolana, wielu z nich miało łzy w oczach. Bili się w piersi, jakby nagle zdali sobie sprawę z powagi swoich czynów. Widziałem to na ich twarzach wyrzuty sumienia, strach, jakby zdali sobie sprawę, że zabili świętego człowieka. Piłat relacjonuje, że on sam miał moment, w którym poczuł, że to nie jest koniec. Wasza królewska mość pisał, nie wiem, co się stało o tej godzinie na Kalwarii. Czułem jednak, że jesteśmy świadkami wydarzenia, które wykracza poza naszą wyobraźnię. Gdy dzień powoli mijał, a ciemność zapadała, ciało Jezusa zostało zdjęte z krzyża. Mężczyzna imieniem Józef z Arymatei poprosił Piłata o pozwolenie pochowania go we własnym grobowcu. Piłat, czując, że nie należy już więcej stosować przemocy wobec tego człowieka, pozwolił mu na to. Ale pokój, którego szukał w tej decyzji, nie zmaterializował się. Wkrótce potem dotarły do niego pogłoski, że grób Jezusa musi być strzeżony.
Kapłani, którzy tak bardzo nienawidzili Jezusa, obawiali się, że jego naśladowcy przyjdą, aby wykraść jego ciało i twierdzić, że zmartwychwstał, tak jak przepowiedział. Piłat, który chciał się od tego wszystkiego uwolnić, nakazał ustawić przed grobem rzymskich żołnierzy, aby ten ostateczny spoczynek został zachowany. Myślał, że to koniec tej historii, ale w zasadzie, jak przyznaje w swoim liście, w głębi duszy wiedział, że to dopiero początek. W głębokich ciemnościach owej nocy, pisał Piłat, cień padł na moje myśli, myśl, że ten Jezus, którego skazałem na śmierć, był może rzeczywiście Synem Bożym. Tajemnica pustego grobu i tego, co niepojęte. Piłat opisuje dalej, jak wydarzenia, które miały miejsce po śmierci Jezusa, wprawiły go w stan głębokiego niepokoju. Miałem nadzieję, że śmierć tego człowieka w końcu przyniesie spokój, że tłum będzie usatysfakcjonowany, a emocje opadną. Ale myliłem się. Na ulicach i w domach Jerozolimy słychać było szepty o rzeczach, które w pierwszej chwili uznałem za zwykłe plotki. Wkrótce jednak otrzymałem raporty, które wstrząsnęły całą moją percepcją. Kilka dni po ukrzyżowaniu ksiądz wybiegł ze świątyni do pretorium i zameldował, że grób Jezusa jest pusty. Myślałem, że to zwykły rabunek, pisze Piłat do Cezara, być może był to czyn jakichś zwolenników, którzy ukradli ciało. Ale księża mówili, że to coś więcej, o wiele więcej. Piłat zarządził, aby rzymski oficer strzegący grobowca złożył mu raport. Kiedy oficer, mężczyzna o imieniu Aisam, stanął przed nim, zadrżał. Widziałem wielu ludzi naznaczonych okropnościami wojny, ale ten oficer wydawał się być całkowicie załamany. Wyglądało to tak, jakby zobaczył coś, co wykracza poza ludzki umysł. Aisam relacjonował niskim, drżącym głosem. W nocy, kiedy słońce jeszcze nie wzeszło, nad grobem pojawiło się światło, wasza wysokość. Na początku myślałem, że są to kobiety, które przyszły namaścić ciało Jezusa, jak to jest w zwyczaju wśród Żydów. Ale w miarę jak światło stawało się coraz silniejsze, ziemia zaczęła się trząść, a ja poczułem moc, która przenikała całe moje ciało. Oficer relacjonuje dalej, że w pewnym momencie światło stało się tak jasne, że żołnierze zostali oślepieni. Słyszałem głosy, majestat, głosy, które śpiewały i brzmiały tak, jakby pochodziły z innego świata. Wszyscy upadliśmy na ziemię, nie mogąc się ruszyć, jakbyśmy zostali przyciśnięci do ziemi przez niewidzialną siłę. Kiedy Piłat usłyszał tę relację, zaczął rozumieć, że nie był to tylko kolejny bunt czy oszustwo. Wydarzyło się coś znacznie większego. Zapytałem oficera, czy jest pewien, że to nie było oszustwo, że nie zostali oszukani we śnie lub przez halucynacje. Przysiągł jednak, że nie spał całą noc ze strachu przed karą, jaką spanie na służbie sprowadzi. Piłat opisuje cesarzowi, że jego własne wątpliwości stawały się coraz większe.
To było tak, jakby cień wisiał nad moim duchem, przeczucie, że ten Jezus był kimś więcej niż tylko kaznodzieją czy prorokiem. Księża byli wściekli. Chcieli, żebym ukarał żołnierzy i zaoferował im pieniądze za milczenie, by powiedzieli, że uczniowie ukradli ciało. Ale oficer odmówił. Powiedział, że nie może kłamać, że słyszał światło i głosy, i że grób był pusty i nikt do niego nie wchodził ani nie wychodził. W następnych dniach plotki rozprzestrzeniły się jeszcze bardziej. Piłat pisze, ludzie mówili, że Jezusa widziano żywego. Niektórzy twierdzili, że widzieli go na ulicach Jerozolimy, inni twierdzili, że ukazał się w Galilei. Cokolwiek to było, wydawało się, że śmierć jest dla niego tylko przejściem, a nie końcem. Piłat mówi dalej, że nawet najzagorzalsi sceptycy wśród Rzymian zaczęli wątpić. Mój stary przyjaciel, filozof Baltesar, zmarł tej nocy. Ale krótko wcześniej powiedział mi, że wierzy w niewinność i moc Jezusa. Powiedział, że my, Rzymianie, możemy nie być w stanie zrozumieć, kim był ten człowiek, ale wkrótce wszędzie odczujemy jego skutki. Następnie Piłat opowiada o niepokojącym spotkaniu, które sam przeżył. Tej nocy, kiedy dowiedziałem się o pustym grobie, śniło mi się, że stoję przed wielkim światłem, jaśniejszym i wyraźniejszym niż wszystko, co kiedykolwiek widziałem. To do mnie przemówiło, ale nie rozumiałem słów. Obudziłem się z uczuciem, że duchy naszego świata zostały zastraszone przez inną siłę. Wewnętrzny konflikt Piłata pogłębiał się i nie znalazł on spokoju. Wasza wysokość, byłem gubernatorem i sumiennie przestrzegałem wszystkiego, co robiłem. Nigdy jednak nie miałem takich wątpliwości co do swoich czynów, jak w dzisiejszych czasach. To było tak, jakby ziemia zatrzęsła się pod moimi stopami i już nic nie rozumiałam. Słowa, zaprawdę, to był Syn Boży, rozbrzmiewały w moim umyśle i nie pozwalały mi odejść. Wieść o zmartwychwstaniu rozeszła się lotem błyskawicy, a Piłat mógł tylko bezradnie na to patrzeć. Nawet ci, którzy w niego nie wierzyli, zaczęli mówić o cudach, których nigdy nie widzieli. Wyglądało to tak, jakby rozpoczęła się nowa era, a ja, Piłat, byłem nieszczęsnym świadkiem takiego obrotu spraw. Piłat kończy tę część swojego listu ponurym uświadomieniem sobie. Wasza wysokość, kimkolwiek był ten Jezus prorokiem, królem czy Synem Bożym, mogę tylko powiedzieć, że jego historia jest daleka od zakończenia. Wszyscy czujemy, że to dopiero początek i że moc, którą posiadał, będzie się teraz rozprzestrzeniać. Rzym może być wielki i potężny, ale czuję, że stoimy w obliczu tajemnicy, której nawet Rzym nie jest w stanie okiełznać. Dziedzictwo Jezusa i ostatnie spostrzeżenia Piłata. Piłat nadal pisze i opisuje swoje najgłębsze myśli i lęki wobec Cezara i staje się jasne, że te wydarzenia wstrząsnęły nim jak nic innego. Wasza królewska mość, jestem człowiekiem prawa, gubernatorem, który wierzy w siłę Rzymu i jego porządek. Ale to, co wydarzyło się w Jerozolimie, uderzyło mnie w sposób, którego nie potrafię wytłumaczyć. To tak, jakbym dotknął czegoś, co wykracza poza nasze zrozumienie.
Dalej wyznaje, że przeczuwa, iż te wydarzenia wpłyną na bieg historii. Nie wiem, co stanie się z tym ruchem, który zapoczątkował Jezus. A jednak ludzie mówią o nim w sposób, w jaki nigdy nie zrobiliby tego w stosunku do zwykłego człowieka czy proroka. Nawet żołnierze mówią o cudach, o Synu Bożym i wielu żydowskich przywódców, którzy skazali go na śmierć, nie może teraz wymówić jego imienia bez strachu, który ogarnia ich twarze. Piłat zastanawia się nad słowami, które Jezus wypowiedział do niego podczas ich ostatniego spotkania. Powiedział, że jego królestwo nie jest z tego świata. Wtedy myślałem, że to słowa marzyciela lub szaleńca. Ale teraz wierzę, że w tych słowach jest więcej prawdy, niż mi się początkowo wydawało. W tych słowach Piłat dostrzega głębsze znaczenie, coś, co napełnia go niepokojem, ale jednocześnie pewnego rodzaju czcią. Pamięta też ostrzeżenie swojej żony, która błagała go, by wycofał się z tego wyroku. Powiedziała, że nie powinnam potępiać tego sprawiedliwego człowieka i może miała rację. Teraz czuję, że popełniłem błąd, błąd, który będzie mnie prześladował na zawsze. Piłat nadal zastanawia się nad możliwością, że Rzym, jakkolwiek duży i potężny by nie był, mógłby osiągnąć swoje granice. Podbiliśmy świat, wasza wysokość, ale co, jeśli istnieją siły, które są poza naszą mocą? Nie widziałem tego królestwa człowieka, którego zabiliśmy, ale czuję, że ono istnieje w sposób, którego nie potrafię opisać. Pisze o możliwości, że nauki Jezusa o pokoju, przebaczeniu i miłości są mocą, której nawet legiony Rzymu nie są w stanie złamać. Widziałam, jak ten człowiek umiera na Kalwarii i myślałam, że to koniec. Ale teraz, z każdym mijającym dniem, jego moc wydaje się rosnąć większa, niż gdyby wciąż żył. To tak, jakby jego śmierć była ziarnem, które wpadło w serca wielu, a teraz zapuszcza korzenie, których nie można już wykorzenić. Piłat wyznaje cesarzowi, że czuje w sobie mroczne przeczucie. Wydaje mi się, że tolerancja Rzymu wobec niego, wolność, którą mu dałem, otworzyła drzwi. Drzwi, przez które przepływały idee, myśli i słowa, które nie przypominają niczego, co kiedykolwiek znaliśmy. Być może, nie zdając sobie z tego sprawy, przyczyniłem się do rozpowszechnienia mocy, która zmieni nasz świat. Ostatnie słowa listu noszą znamiona człowieka, który jest rozdarty między obowiązkami wobec Rzymu a poczuciem żalu za swoje czyny. Wasza wysokość, mam nadzieję, że rozumiesz, dlaczego to do ciebie piszę. Obawiam się, że to, co wydarzyło się w Jerozolimie, nie było tylko epizodem w powstańczej prowincji. To był początek czegoś, czego nie mogę już kontrolować. Piłat kończy swoją relację ponurym ostrzeżeniem. To, czego ten człowiek nauczał i czynił, mogło mieć wpływ na przyszłość Rzymu. Być może, jak mówią ludzie, naprawdę był Synem Bożym.
I być może, wasza wysokość, jego imię będzie rozbrzmiewało w salach władzy jeszcze przez wiele lat, nie jako prosty człowiek, ale jako ktoś, kto przybył, aby zmienić nasz świat. Tymi słowami Piłat kończy swoją relację, nie będąc pewnym, czy Rzym kiedykolwiek w pełni zrozumie, co naprawdę wydarzyło się w Jerozolimie, ale wiedząc, że wydarzenia te pozostawiły niezatarty ślad. Na tym kończy się ta fascynująca opowieść, historia pełna tajemnic, nadprzyrodzonych wizji i wydarzeń, które wstrząsnęły nawet potężnym cesarstwem rzymskim. Jeśli ty również jesteś zafascynowany tajemnicami otaczającymi tę enigmatyczną postać, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału, aby odkryć więcej takich treści. Zostaw polubienie, jeśli podobało Ci się to dogłębne badanie Piłata i Jezusa, i udostępnij film każdemu, kto chce być zaskoczony. Razem odkryjemy jeszcze wiele tajemnic tej historii. Do następnego filmu!